Witajcie moi drodzy. Yy, jako że z tamtym konkursem mam taki mały problem, a chodzi mianowicie o to, że za duże wymagania zrobiłam i bardzo długo czasu mi zajmuje sprawdzenie tego wszystkiego. Tak, zanim rozwiążę tamten, przychodzę do Was z następnym. Postaram się tamten jak najszybciej ogarnąć. I do wygrania macie y, barwy Mazur i zapach Mazur. Są to moje patronaty. Y, obydwie, pierwsza i druga część będą dla Was. No a warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest zostawienie pod tym filmikiem łapeczki w górę, no i komentarza, yy, czy jesteście zainteresowani tymi książkami, a jeśli tak, to dlaczego? Dlaczego byście chcieli, żeby po prostu one do Was trafiły? I jak dzisiaj mamy drugi kwiecień, e, drugi maj, tak, y, konkursik będzie trwał, znaczy konkurs na rozdanie do piętnastego maja. No i w tym czasie mam nadzieję, że tego jak najszybciej rozwiążę, gdyż już nie będę miała takich wymagań jak ostatnio. Także e, bardzo miłe będzie, jeżeli będziecie pod dalszymi filmikami łapeczki w górę dawali jakieś tam miłe komentarze, ale ogólnie najbardziej pod tym filmikiem. Także konkursik pamiętajcie do dnia piętnastego kwietnia, a pod tym filmikiem wyrażacie swoje zgłoszenie. No i co? No i to wszystko. Później zrobimy losowanie, no i zobaczymy, który z Was wygra. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie dużo, dużo szybciej. <laughs> Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!